Dzień dobry. Super. Cześć. Hej, dzień dobry. Mam nadzieję, że dzionek mija Wam dobrze. Z nami zamieszkał już psiak, <laughs> którego mieliście okazję zobaczyć. Jest godzina 7:09. My już jesteśmy po jedzonku psiakowym, nie moim, spacerku i napisaniu w dzienniku manifestacyjnym. I bierzemy się za taką małą, drobną porcję uczka. Potem zjem śniadanie. Potem się weźmiemy za prackę. I znowu mikroprzerwa. Będę chciała tutaj nagrać. I dalej. Dzień dobry, czas na małe, szybkie śniadanieczek. Dobrze, więc tak. Bardzo mi się podoba koncepcja japońskich śniadań, gdzie macie różne rzeczy, ale przede wszystkim, że zupa na śniadanie, bo ja lubię zupy. Więc mam tu rosół z wczoraj, który dodałam trochę sosu sojowego i ja lubię czasem dodać sobie trochę płatków chili na górę. I jest tam troszkę mięsa z zupy, bo też lubię gotowane mięso z rosołu. Tutaj mamy burrito śniadaniowe i to jest coś, co ja robiłam jakoś jeszcze na koniec chyba sierpnia, wydaje mi się. Dzisiaj mamy 6 października. Zrobiłam ich ponad 30 sztuk, poszły do zamrażalnika, no i mamy takie szybkie śniadanie. I kiełkownica w końcu zaczęła mi działać, w końcu wyrosło i posadziłam, bo miałam nasiona fasoli mung, więc trochę kiełeczków, które już wyrosły i mamy takie oto śniadanko. Dzień dobry, troszkę sobie poogarniałam rzeczy na Instagrama swojego i w ogóle. I teraz jest godzina 9:30, więc najwyższy czas iść z małą kluską na spacer. Tak więc zbieramy się na tuptanie.
Spacerki z Elmą idą dobrze. Co 3 godzinki sobie idziemy. Te spacery w tej chwili dają mi trochę taką technikę pomidora, że mam no 3 godziny pomiędzy jednym a drugim. No najczęściej tak 2,5, bo zanim pójdziemy, to staram się z nią chwilę poćwiczyć. Jakąś reakcję na imię, siad i tym podobne. Idzie to powoli, <laughs> ale co? No próbujemy, uczymy się powolutku. Powiem Wam, że pogoda jest bardzo niezachęcająca, ale przynajmniej ogarnęłam rzeczy, które miałam w planach. Okej, więc lecę czytać.